Kompletnie e, zmieniam to, co robię i idę w innym kierunku, bo e, widzę pieniądze gdzieś indziej. Dlaczego akurat ta osoba powinna dostać, a, a innym nie damy, tak? I jeżeli innym nie damy, to dlaczego? Tylko dlatego, że nie wnioskują, czy e, dlatego, że im się w, z obiektywnych powodów e, nie należy? To jest taki sam kontekst jak piłkarza na boisku, który w pierwszym sezonie strzela dużo goli, a w drugim sezonie nie strzela w ogóle żadnego. E, Jako osoba zarządzająca jesteś odpowiedzialny za wszystkich ludzi w organizacji, a nie tylko za tą jedną.
Jestem ciekaw, jak Twoim zdaniem na właśnie to podnoszenie kompetencji, może pośrednio na podwyżki, jak Twoim zdaniem A I wpłynie?
Mhm.
Umiejętności związane z wykorzystaniem sztucznej inteligencji nie będą czymś, co będzie występowało w pojedynkę, będą rozwinięciem naszej dotychczasowej wiedzy domenowej.
To nie był jednak gruszka.
O, cappuccino.
<laughs> O Jezu.